Hej, tu Sysia, witajcie na kanale Redmylips Art. Zapraszam Was dzisiaj na test kilku ciekawych nowości i wspólne pogaduchy. Jest kilka kosmetyków, które bardzo mnie intrygują i chciałam je przetestować, więc stwierdziłam, że jakżebym miała to zrobić, jeśli nie z Wami, prawda? Także przetestujemy sobie dzisiaj kilka obiecujących nowości i pokażę Wam też jedną bardzo ciekawą markę koreańską, także zapraszam Was serdecznie do oglądania. Jakiś czas temu dostałam od sklepu Cosibella taką przesyłkę PR-ową z produktami, które dopiero teraz wchodzą na rynek i dopiero teraz mają swoją premierę. Marka Hanglow, dokładnie tłumacząc koreański blask. I słuchajcie, są to oczywiście produkty koreańskie, ale tworzone z myślą o potrzebach europejskich. Także dla mnie taka, wiecie, trochę rewolucja, ponieważ one są, słuchajcie, testowane w Europie i ich formuły i kolorystyka jest dopasowana do europejskich potrzeb. Także <laughs> mega ciekawa sprawa. I z kodem HANGLOW10 macie 10% rabatu na te produkty, jeżeli chcielibyście któryś z nich wypróbować. Także szczegóły macie na dole w opisie, również tam znajdziecie linki, także skorzystajcie sobie, jeżeli chcecie. Ja przechodzę do makijażu, bo mamy tutaj również produkty, które są pielęgnacyjno-makijażowe. Pierwszy kosmetyk, który myślę, że bardzo wielu z Was się spodoba, jest to taki krem BB pod oczy, ale zobaczcie, zobaczcie to, on jest taki różowo-brzoskwiniowy. I to jest po prostu fenomenalny, <laughs> fenomenalny produkt, bo mamy tutaj połączenie pielęgnacji i w zasadzie color correctingu. Powiedziałam, że po prostu makijażu. Zobaczcie, mamy tutaj subtelne tony brzoskwiniowo-różowe, które będą bardzo ładnie rozjaśniać nam okolice pod okiem, wszelkiego rodzaju zasinienia i zagłębienia. I możemy to stosować po prostu jako naszą taką codzienną pielęgnację, delikatnie od razu korygującą okolice pod oczami, ale na to również możemy nakładać normalnie makijaż. Ja testowałam na przeróżne sposoby i zobaczcie, co taki delikatny krem BB potrafi zrobić pod okiem. Zobaczcie różnicę między, może Was trochę przybliżę, między tą okolicą, którą pokremowałam, a tą. Widzimy, że to zasinienie jest znacznie mniej widoczne, ładnie tutaj odbija się światło, no i mamy właśnie zredukowane te błękitne tony. Więc jeżeli lubicie makijaż, który jest taki niewidoczny, taki effortless i na co dzień nie lubicie mocnego make-upu, ale jednak chcielibyście, żeby buzia wyglądała troszeczkę lepiej, to jest to fantastyczny produkt, ale też jeżeli macie mocne zasinienie pod oczami i sam korektor czasami nie daje sobie rady, no to tutaj macie już fajną bazę redukującą jakby te zasinienie i poprawiającą koloryt, A na to możecie sobie jeszcze nałożyć Wasz ulubiony kryjący korektor. Co jest mega fajne, to nałożę sobie pod drugie oko, że jest to nie tylko makijaż, ale właśnie pielęgnacja i ten krem BB bardzo ładnie nawilża okolice pod okiem, ma też redukować zasinienia, opuchnięcia, więc jest to taki kompleksowy kosmetyk i to zasinienie będzie dużo lepiej zakryte, bo wiemy, jaka moc tkwi w color correctingu, także bardzo Wam polecam przetestować sobie ten kosmetyk i przechodzimy sobie do, słuchajcie, SPF-u, ale z tintem. Ja kiedyś nie rozumiałam jakby sensu tego typu kosmetyków, ale ostatnimi czasy bardzo się z nimi polubiłam, bo lubię rezygnować z takiego, wiecie, ciężkiego makijażu twarzy, mocnego krycia właśnie na rzecz czegoś lżejszego, delikatnie wyrównującego koloryt, plus jakiś tam korektorek w niektóre miejsca. Zobaczcie, tutaj mamy dosłownie taki bardzo ładny odcień podkładu i ja mam odcień jedynkę 01 i tam są dwa odcienie, 01 i 02. Dla mnie jak się rozetrze tą 01, to jest taka ciut przyjasna, więc dla takich jasnych cer, zobaczcie, będzie wyglądać bardzo spoko. I to jest całkowicie pielęgnacyjny kosmetyk, nawilżający, przeciwstarzeniowy. Do tego mamy SPF, który oczywiście chroni nas przed promieniowaniem słonecznym, plus jeszcze wyrównanie kolorytu. Zobaczcie, jaki bardzo mocny glow tutaj daje. Tutaj w szczególności będę polecała ten kosmetyk skórom suchym, normalnym, dojrzałym, bo będzie wyglądać <laughs> pięknie. Natomiast dla moich mieszańców i tłuścioszków koniecznie z pudrem. Mi bardzo podoba się ten efekt, jaki daje na skórze. W ogóle konsystencja jest taka super pielęgnacyjna, czuć to po prostu pod palcem. Natomiast na mojej cerze on z początku wygląda no pięknie, promiennie i świeżo, no ale po dłuższym czasie noszenia już jest takie mocne przetłuszczenie, już wygląda nieświeżo, więc u mnie koniecznie z pudrem. Z Hanglow testowałam również balsam do demakijażu i to jest jeden z tych balsamów, który po prostu nie ma wad, który ma po prostu wszystko, czego ja potrzebuję. Bardzo przyjemna taka lekka konsystencja. Jest to taka, wiecie, konsystencja balsamowa, ale taka leciutka, cieniutka, że nie ciągnie skóry, kiedy nakładamy ją na twarz. Zmywa, rozpuszcza absolutnie wszystko, absolutnie każdy błąd waszego życia <laughs> i wspaniale się emulguje z wodą, że po prostu nie pozostawia żadnej tłustej warstwy na skórze. Jak potrzebujecie dobrego masełka, który łatwo się użytkuje, wszystko zmywa, fajnie się emulguje z wodą, absolutnie cudowny, absolutnie cudowny. I ostatnim produktem, który testowałam, było serum ze spikułami. Spikuły to ostatnio taki składnik coraz popularniejszy w kosmetykach i są to takie dosłownie takie mikroigiełki, które czujemy na twarzy właśnie jakby takie delikatne ukłucia i one mają same w sobie stymulować skórę, troszeczkę jak takie właśnie mikronakłuwanie kosmetyczne, ale też pomagać wchłaniać się innym kosmetykom głębiej przez tworzenie właśnie takich mikro, mikro uszkodzeń.
Z początku trochę się obawiałam, że będzie mnie podrażniał, bo ja mam skórę tłustą, ale też wrażliwą, więc bałam się, że te spikuły będą mnie jakoś tak bardzo mocno szczypać, drażnić i że będę, wiecie, potem płonąć. <laughs> Ale okazuje się, że faktycznie jest czuć takie delikatne ukłucia, ale tylko w trakcie jakby aplikacji, może chwileczkę po, ale moja skóra w ogóle nie była potem zaczerwieniona, podrażniona, nic takiego nie odczułam. Po używaniu tego serum widziałam fajne nawilżenie skóry, ale też przede wszystkim poprawę kolorytu, czyli takie ujednolicenie, wyrównanie, troszeczkę rozjaśnienie skóry, że te wszystkie takie zaczerwienienia robiły się troszeczkę bardziej w kolorze skóry niż czerwone. Więc jeśli lubicie koreańską pielęgnację, to polecam się zainteresować tymi produktami, popatrzeć sobie, poczytać. Na dole macie linki do każdego z tych produktów. A my przechodzimy do dalszej części makijażu. Chciałabym użyć sobie korektora. W ogóle przyszła do mnie również przesyłka od Bell z taką nową jakby szkolną kolekcją i jest tu kilka takich naprawdę mega ciekawych rzeczy, które chciałabym przetestować, więc przechodzimy do aplikacji korektora. W tej kolekcji Back to School od Bell mamy dwa w jednym, korektor i podkład. Fajny taki trochę większy aplikatorek. Najgorzej jak wszystkie nasze ulubione pędzle są w praniu, nie? Nakładam sobie troszeczkę. Ja testowałam też ten SPF tintujący właśnie solo, jako taki, wiecie, full makijaż twarzy, ale też nakładałam na to podkład i sprawdzał się i tak, i tak, więc jeżeli chcemy leciutkie krycie i ochronę przeciwsłoneczną, to można użyć tylko tego, a jak chcemy dodatkowo sobie tam czymś pokryć, to też da się warstwowo nakładać i ten makijaż bardzo ładnie się utrzymuje. W ogóle sam SPF też kolorystycznie tutaj ładniej mi się utrzymywał, nie wchodził mi w zmarszczki ani nic. Ten korektor wydaje mi się, że ma dosyć lekkie krycie. Może jak nałożę więcej, to będzie większe. Logiczne. <laughs> Ta dwójeczka kolorystycznie jest spoko. Nie no, całkiem spoczko krycie ma. Takie powiedziałabym lekkie do średniego. Da się je delikatnie budować. Bym nałożyła sobie jeszcze tylko tutaj, jeszcze mam takie pozostałości po tym wysypie, który miałam parę miesięcy temu. Zobaczcie. No ładnie to wygląda. W ogóle ten BB i trochę korektora, no to już ja już się czuję po prostu perfekcyjnie. To jest w ogóle taki mój ostatnio ulubiony sposób na makijaż. Dla mnie właśnie takie leciutkie wyrównanie plus troszeczkę korektora i ja już się czuję po prostu jak milion dolarów. W ogóle to jest mega ciekawe, jak się zmieniają nasze potrzeby i preferencje na przestrzeni lat, że to nie jest tak, że całe nasze życie, nasz makijaż będzie wyglądał tak samo, no nie? Tylko właśnie nasze potrzeby się zmieniają i ja szczególnie w tym roku polubiłam właśnie takie leciutko tintujące produkty do twarzy, typu jakaś baza z kolorem, krem adaptujący, czy właśnie jakiś taki SPF z tintem, coś co tak leciusieńko mi wyrówna koloryt, plus trochę korektora, tak żeby zakryć już tam, wiecie, konkretnie jakieś takie miejsca, punkty.
I kocham taką skórę, taką, z którą się czuję lekko. Ogólnie zawsze lubiłam. Nigdy nie lubiłam ciężkiej maski na twarzy, nigdy się z nią dobrze nie czułam. Może dobrze się czułam, wiecie, przed kamerą, ale niekoniecznie tak na żywo. Zawsze szukałam takich lżejszych rozwiązań, ale przez problemy z cerą nie zawsze sobie jakby mogłam na nie pozwolić. W sensie mogłam, ale nie zawsze one po prostu spełniają moje oczekiwania, moje potrzeby. A teraz jak ta cera się trochę poprawiła, no to po prostu aż cieszę się, korzystam i próbuję się, wiecie, nasycić i nacieszyć tym, że mogę nakładać coś lekkiego na skórę, nie? I to jest w ogóle mega fajne uczucie. Słuchajcie, chciałabym teraz przejść do brwi i ja już bardzo długo wyczekuję <laughs> przetestowania tych pomad z Glam Shopu. I to też jest takie śmieszne trochę, bo ja jak wyszły te pomady, jak w ogóle słyszałam, że mają wyjść pomady, to miałam takie, no Polak to jest, wiecie co, pomady, nikt już ich nie używa przecież, nie? A to są inne pomady. Jeszcze ich nie używałam, ale już słyszałam, że to jest coś innego, bo to są takie pomady bardziej pudrowe. I przez to jestem ich bardzo ciekawa, bo jakby to były takie pomady, pomady, to pewnie bym nawet ich nie otworzyła. I ja wybrałam sobie blondynkę, bo nie chcę mieć takich przyciemnionych brwi, tylko wiecie, takie ładnie wyrównane, więc chodźmy bliżej. No i legenda głosi, że one mają być takie pudrowe, że one są takie niby pomada, ale na brwiach zamieniają się tak jakby w puder, w sensie na przykład w cień do brwi, o, że coś, tak to sobie wyobrażam. No faktycznie to nie jest taka bardzo mocno kryjąca pomada, to jest taka pomada miękka, właśnie delikatnie pudrowa, będzie bardziej dawała efekt, w ogóle moja szczoteczka, nie wiem co się z nią stało, ja po prostu ją myłam i nic więcej, i tyle, po prostu myłam, a ona tak się tutaj uszczerbiła, wszystkie włoski uciekały. To jest w ogóle pędzelek z Lovely. No już tego nie używam, no ale wiecie, ten pędzelek tą stronę lubię, więc nie będę wywalała. Ta blondynka w ogóle bardzo ładny odcień. No i zobaczcie. Bardzo fajna, bardzo fajna pomada. Ta brew mi poszła 100 razy szybciej, bo jest tą, wiecie, ładniejszą. Zobaczcie, ładne, zagęszczone brwi, spoczko koloryt. Naprawdę fajna. I chciałabym też sprawdzić ten żel do brwi, też z Glam Shopu, mocno utrwalający. Bo kiedyś był mocno utrwalający żel i on dla mnie w ogóle nie utrwalał. Więc jestem ciekawa, czy ten spełni moje oczekiwania, nie? Czuję, że żel jest dosyć taki lekki, wodnisty, ale może dzięki temu właśnie jak zastygnie, to będzie się ładnie trzymać brew, a ta lekka formuła sprawi, że nie będzie takich glutów na nich, nie? Bo jak są gęste te żele, to potrafią nam zostawiać takie gluty. Tutaj na pewno tych glutów nie będzie, już to widzę, że nie ma nawet jak zrobić gluta. No na razie jest jeszcze mokry, to nie czuję, tak chyba jest takim dłużej zastygającym żelem, bo cały czas jest mokry, nawet nie mogłam za bardzo ich tak ułożyć, ustawić tych brwi, bo jest bardzo taki wodnisty ten żel, nie? Nie wiem, zobaczymy. Jeszcze co do żelu nie wiem. Przechodzę sobie do bronzera, w zasadzie do contour sticka. Chłodniejszy, ale taki wiecie, taki chłodny, uniwersalny. Ja sobie rozgrzeję trochę na dłoni i zaaplikuję pędzelkiem. Co? Fajoski. Elegancko. Za dużo nałożyłam go. Spoczko odcień u mnie, ale jest raczej taki ciepły. Tu się wydaje może chłodny, ale na skórze u mnie wypada ciepło, więc na pewno na skórach chłodnych będzie ciepły. <laughs> Bronzerek bardzo spoko. I teraz coś, co mnie bardzo, bardzo interesuje i to dla tego produktu chciałam w ogóle zrobić cały ten odcinek i cały ten test. <laughs> Czyli czarny róż, który jest pewnie takim, wiecie, tintem i liczę, że ładny, ładny. Myślałam, że będzie taki bardziej żywy, żurawinowy. W ogóle ładnie pachnie, taki słodkawy, waniliowy odcień. A on jest takim fajnym, zgaszonym odcieniem, to jeszcze bardziej może mi się spodobać. Wydaje mi się, że będzie taki mega, mega glossy, jak teraz, o w ogóle na pędzlu to wydaje się fioletowy. Że taki w ogóle będzie mokry, mokry. Nie mam nic przeciwko, jeżeli chodzi o róże. On jest taki mokry, mokry, zobaczcie. Ale on daje blask. Ładny jest ten różyk. Taki leciutko fioletowawy wręcz. Zgaszony, piękny odcień, ale jest bardzo mega mocny glow. To jest takie mokre, to jest taka wazelinka, nawet nie wazelinka, on jest jak taki balsam do ust trochę, taki treściwy, mniej śliski niż wazelina, ale jest mokry. A się pięknie błyszczy. Zobaczcie na to. Kurde, ale glow. Na pewno nie jest to produkt dla każdego, bo nie każdy będzie lubił takie mokrości. Ja lubię. Mam tutaj również puder After Class Matte Powder. Co on taki jest niebieski? Czy mi się wydaje? Normalnie on jest niebieski. Przecież to nie jest matowy, przecież to się błyszczy. Widzicie to? Co oni mnie tu kłamią? Puder matujący do twarzy. Przecież to jest perła. O co chodzi? No dobra, użyję trochę pędzelkiem. Z tym matowieniem to tak mu nie idzie za bardzo. Nie podoba mi się. Jest ta formuła jakaś taka, no taka perłowa. On nie jest taki suchy, jakby matowy, tylko czuć, jakbyśmy mieli pod palcem perłowy cień. Jakby był taki tłustawy, nie wiem, wiecie, no na policzek to może spoko, nie? Ale nie wiem, czy na całą twarz. No troszkę tam coś zmatowił, nie? Ale to jest taki mat bardzo delikatny. Boję się, że nie utrzyma mi matu za bardzo, za długo. Tak już czuję po formule, że on nie będzie wchłaniał za bardzo sebum. Zobaczcie, jak go tam się nawali, to ładny daje taki efekt naturalnego właśnie Naturalnego matu jakby, tak bym powiedziała. Czy ja mogę tutaj na te mokre rzeczy to nawalić? Wiecie co, dla osób, które nie mają tłustej skóry, a lubią matowy makijaż, w sensie matowe wykończenie na skórze, to ten puder będzie spoko. Ale to nie jest puder dla osób, które mają tłustą skórę i chcą mieć mat. Bo to się nie to się... No nie wiem, no zaraz zobaczymy, ale moim zdaniem to się nie utrzyma. Moim zdaniem ten efekt zaraz zniknie. Bo zobaczcie, że jeszcze przypudrowałam, a już tutaj jest... No, nie jest to taki mat mat, a z bliska moim zdaniem pory są takie podkreślone trochę. Na pewno nie ma efektu takiego wygładzenia, ładnego wyblurowania. Dla mnie dziwny. Na razie zostawię go, ale w pogotowiu wyciągnę sobie mój sprawdzony puder. I jak tylko zobaczymy, że coś jest nie tak, to po prostu sobie go nałożymy. Póki co zostawiam, żebyśmy zobaczyli, bo może się zdziwię, może się zaskoczę i okaże się, że ten makijaż się utrzyma w ogóle bez szwanku. Przechodzimy do makijażu oczu i może nie jest to najnowsza z nowości, ale jest to coś, czego jeszcze nie miałam okazji używać na oczach i są to nowe błyszczące cienie z Glam Shopu. Ja je tylko swatchowałam, a nie miałam jeszcze okazji po prostu użyć w makijażu, więc pomyślałam, że pokażę Wam te odcienie. Tu mam odcień Multi Diamond, bardzo mocno błyszczące, takie perły, ale lżejsze, cieńsze w konsystencji. Tu mam Nude Rouge, ten jest taki mocniej perłowy, ale też daje ładną taflę. Tu mamy posypkę. No i posypka już jest dla tych, co lubią jakiś taki delikatny kolorek też w makijażu. Ale bardzo przyjemne formuły, takie naprawdę multibłyszczące, ale cieniutko leżące. Medytacja. I medytacja wygląda tak. Taki troszkę rose gold z niego jest, nie? Taki, no, miedziany, rose goldowy, dubajski. Możemy się domyślać, że <laughs> będzie trochę zielonkawy. No i tutaj błyszczy nam się na taką subtelną zieleń i ja tutaj widzę z tej perspektywy jeszcze niebieski, więc jest niebiesko-zielony. Lodowy beż następnie. Ło, piękny, perłowy, ale też jest taki lekki. No i błyszczy się na niebiesko-fioletowo. Tu widzę fiolet, tu widzę niebieski. Mam następnie zimny blask. Ten mi się podoba niesamowicie. Też sporo perły ma w sobie. I on jest taki... Ale on jest ładny. On jest taki zielonkawy, ale to jest taka brudna, troszkę zgniłkawa zieleń. No i wiązka światła, ostatni. Uuu, dyskoteka, słuchajcie. Piękny. Zobaczcie, że jest tutaj coś dla osób, które lubią totalnie bezpieczne nudziaki, ale też dla osób, które lubią jednak tego kolorku trochę. Ta wiązka światła od razu mi się kojarzy z promieniowaniem UV.
Bo jest taki właśnie fioletowy, z tej perspektywy jest bardziej różowy, a z tej jest niebiesko-fioletowy. Nakładam bazę na powieki i bierzemy się za te błyszczące cienie i tak mnie ciągnie do tego zimnego blasku, tego lekko zielonkawego, że nie pytajcie, <laughs> więc nakładam skubańca. No, jest to bardzo ładny kolor. Nakładam go też na dolną powiekę, taki bardzo prosty make-up. Lekko pędzelkiem sobie rozblenduję jeszcze ten kolor. Może teraz użyję sobie trochę posypki, bo on też jest taki troszkę zielonkawy, to może będzie się tutaj ładnie wpisywał nam. Może minimalnie na środek powieki też tej posypki sobie użyjemy. I na dolną powiekę tak na środek też. Bardzo to ładne jest być. Śliczności. Tylko mi się już tutaj błyszcze się. Powiem Wam, że dziwny jest dla mnie ten puder. Nie wiem nawet dla kogo miałabym go rekomendować, bo ja staram się tak raczej nie skreślać kosmetyków, że o nie, bubel i tak dalej, nie? Bo to jest tak bardzo zależne od tego, jaką mamy cerę, jakie mamy preferencje. Ale to jest takie dziwne, bo to jest takie trochę niby matowe, niby takie perłowe, takie trochę ciężkie, jakby miał tam jakieś takie nawilżające rzeczy w składzie. Jest i talk, jest i mika, jest niby też krzemionka, ale jest aloes, jest parafinum liquidum. Takie nie wiem. To może też trochę tego lodowego beżu nałożę sobie pod łuk brwiowy. Jako takie przełamanie trochę. Niech będzie niebieskawo teraz. Ło, skubany. No Glam Shop to umie w błyski, nie? Tego nie można odmówić. Trochę tu i trochę tutaj tak w kącik. Lubię, jak ten punkt się troszkę błyszczy. Widzicie, on tak fajnie <laughs> odbija światło skubany. Może troszkę tak w tą dolinę łez tutaj jeszcze ściągnę. Normalnie wróżka. Tu jeszcze użyję <laughs> trochę nude różu, tak żeby jeszcze dodać jakiegoś kolorku w tym makijażu, to gdzieniegdzie rzucimy sobie róż, żeby się trochę więcej działo. Lubię, jak właśnie błyszczące makijaże mają tak wiele różnych blasków, wiele różnych tonów w sobie, bo w zależności od tego, jak przekręcimy głowę, taki kolor widzimy. Tu jest zielono, tu nagle widzimy, o, niebieski, a tu jest różowy, a tu jest jakiś tam. I to jest takie po prostu fajne, fajna zabawa. No dobra, jestem wysmarowana tymi błyskami już satysfakcjonująco. Więcej już się na jednym oku nie zmieści. Ja bym nie zmieściła. Wiadomiks. Ale już mi się to podoba, więc cienie są oczywiście jak najbardziej przecudowne i chciałabym wytuszować sobie rzęsy tą maskarą i to jest Tubing Mascara Lash Class. Tubing maskary to są te, które tak fajnie się zmywa podczas demakijażu, bo można je tak, wiecie, troszkę ciepłą wodą tak przytrzymać i one tak schodzą w całości. Maskara tubująca do rzęs, więc w sumie nie wiadomo, czy jest to bardziej pogrubiająca, czy jest wydłużająca.
Wydaje mi się po konsystencji i po szczoteczce, że raczej z tych wydłużających, ale jest to też świeże opakowanie, więc tak naprawdę ciężko po pierwszym użyciu ocenić. Lepiej jak się używa maskary tam przez chociaż, nie wiem, tydzień, dwa. Tusz dla mnie taki może być, ale nie ma szału. Nałożyłam dwie warstwy i te rzęsy były jakby były raz wytuszowane. Taki dosyć delikatny jest ten efekt, raczej wydłużająco, rozdzielający niż pogrubiający. Ja wolę pogrubiający, więc dlatego może też ten efekt nie do końca mi się podoba. Dla mnie nie ma szału, ale mówię, no maskary to też potrzebują czasami czasu, <laughs> żeby, wiecie, dojrzeć, że tak powiem. Więc nie skreślam, ale póki co nie jest to mój ulubiony efekt, jaki lubię na rzęsach. Mam tutaj również błyszczyki, ten w ogóle bardzo ślicznie wygląda, ale mnie oczywiście zaintrygował najbardziej tutaj lip tint, taki czarny. Pomyślałam, że może tutaj ładniej mi się wpisze te kolory policzkowe, więc zobaczmy, na jaki kolor tintuje ten lip tint, bo on wydaje się czarny i w ogóle fajnie by było, jakby był taki chłodny. Mało jest takich chłodnych błyszczyków. A i taka się chyba zaczyna pojawiać taki jagodowy delikatnie odcień, chłodnawy. Pachnie arbuzowo. Taki mamy odcień. Widzimy różnicę między górną wargą a dolną, więc ładnie, ładnie tak ożywił kolorek ust. Ładne, to fajne. A zobaczmy, czy on zatintuje mi usta. Nie wiem, czy to w takim krótkim czasie zdąży mi zatintować, ale czy to jest... Nie no, jest troszkę zatintowane, nie? Widzimy różnicę między górną a dolną wargą, że jest ten kolorek, bo często <laughs> właśnie widzę, że też Was to trochę bulwersuje, że tintami są określane kosmetyki, które nie tintują skóry, które mają po prostu jakiś tam kolorek, ale nie barwią skóry, a mają w nazwie tint. I to jest takie mylące. Bardzo ładny jest ten tint, błyszczyk tint, bo robi ładną taką taflę mokrą na ustach. I w bardzo ładny kolor idą te usta, że one właśnie idą w taki troszeczkę zgaszony odcień, a nie w taki jakiś taki, wiecie, różowy, taki neon, bo ja to nie przepadam za bardzo za takimi neonowymi mocno efektami na ustach, jakąś fuksją czy czymś takim, a to jest taki mega użytkowy kolorek. Z konturówką jakąś taką może delikatnie brązową, to będzie przepięknie wyglądać. Ja, słuchajcie, już się poddaję, jeżeli chodzi o ten puder. Zobaczcie, że jestem już wyświecona na maksa, a i tak zdarzało mi się, wiecie, tak gdzieś tam w trakcie nagrań, tak troszeczkę chociaż paluszkiem ściągać to sebum. Biorę sobie Irenę Eris i dopudrowuję się, bo wyglądam już nieświeżo. No i zobaczcie, od razu po prostu estetyka level up, bo jest tutaj czysto, jest gładko. To jest matujący puder. Mam tutaj jeszcze mgiełkę Greater Glow. Glow, czyli nałożę może na jedną połówkę twarzy, żebyśmy, może na to, żebyśmy zobaczyli, jaki to jest glow.
Make-up ogólnie wyszedł całkiem cute. Jeszcze myślałam, czy sobie nie dorysować jakiejś kreski czy czegoś, ale jest tak, wiecie co, tak fresh, ładnie, podoba mi się. Jeżeli chodzi o nasze produkty, mam tutaj kilka takich naprawdę bardzo fajnych rzeczy, takich hiciorków, ale mam też trochę bubli. Ale żeby dwa razy się nie powtarzać, Think Smart, zostawiłam podsumowanie na koniec dnia, jestem już po całym dniu noszenia, więc mogę Wam powiedzieć, co o tych kosmetykach myślę. Wróciłam przed chwilą ze spaceru i było naprawdę bardzo ciepło, więc trochę się wyświeciłam, natomiast poza tym wyświeceniem skóra wygląda bardzo dobrze, nic się nie zważyło, nic się nie pozbierało. Nawet niespecjalnie coś mi się starło, może trochę tutaj, bo się podpierałam, kiedy montowałam filmik, więc mogę powiedzieć, że zarówno ten krem BB pod oczy, jak i tintujący sunscreen, jak i korektor sprawdziły mi się bardzo dobrze. Tu od okularów jeszcze mam odbitkę. Bronzer elegancko, wszystko się ładnie utrzymało, podobnie z różem. Zobaczcie, że cały czas te policzki są intensywne. Róż dla mnie super, ale nie jest to produkt dla każdego. Tak jak mówiłam, jeżeli nie lubicie zbyt mocnej mokrości, mokrego blasku, no to nie jest on dla Was, ale jeżeli lubicie jakieś takie edytorialowe klimaty, może właśnie do tworzenia makijaży na Instagram, albo właśnie jak lubicie tak na co dzień dodać sobie trochę takiego pięknego, mokrego glow, no to dla mnie petarda. Puder dla mnie no, duże no i powiem Wam, że nawet nie wiem, komu mogłabym zarekomendować, bo zawsze staram się powiedzieć, dla kogo coś się sprawdzi, dla kogo nie. Tutaj nie wiem. Na pewno nie jest to produkt dla skór tłustych, przetłuszczających się, które mają rozszerzone pory. Może jest to puder matujący dla skór suchych, ale jest to tak dla mnie specyficzna formuła, że nie wiem. Nie mogę zarekomendować, bo nie wiem, dla kogo mógłby się sprawdzić. Jeżeli ktoś z Was go miał, to napiszcie Wasze odczucia. Pomada do brwi super, brwi bardzo ładnie się utrzymały, a tu mi siadały komary, musiałam je co chwilę odganiać. W ogóle jest jakaś plaga komarów. Jeżeli chodzi o ten żel, to też mam pewne ale. Ja bym go nie nazwała mocno utrwalającym żelem. Dla mnie mocno utrwalający żel to jest Hean Lamination albo Claresa The Brow Glue, a to jest słabsze. Duży plus jest za to, że nie robi glutków i że brwi nie są tak usztywnione, że nie da się nimi ruszyć. Tutaj jest cały czas taki komfort, jakbyśmy nic na brwiach nie mieli, ale jeżeli mamy brwi takie, wiecie, normalne i chcemy po prostu sobie troszeczkę utrwalić makijaż, spoko, ale nie jest to żel do zadań specjalnych, czyli jeżeli chcemy sobie postawić na przykład mocno, wyczesać do góry brwi, albo kiedy mamy bardzo niesforne włoski, które rosną nam w złym kierunku, to on jest za lekki, jakby za rzadka jest ta formuła, żeby ona mogła te włoski w ogóle złapać, żeby one się utrzymały na miejscu do momentu, aż wyschnie nam ten żel, wiecie, o co chodzi. Więc tutaj zależy. Do codziennego użytku, takiego naturalnego utrwalenia spoko, ale nie do zadań specjalnych, do specjalnych potrzeb. Maskara, choć widzę, że nie odbiła mi się na górnej powiece, to widzę, że na dole troszeczkę jakieś takie mam okruszynki, coś tam minimalnie, ale taki bardziej, wiecie, jakiś okruszek się pojawił. Tak się utrzymała dobrze.
No ale tak jak mówiłam, nie jest to efekt, jaki ja lubię. Jeśli chodzi o mgiełkę, to moim zdaniem ta strona mocniej się wyświeciła i ja widzę tak bardzo, bardzo z bliska, że z tej strony ten makijaż wygląda troszeczkę gorzej. To jest taki już naprawdę prawie, że pod mikroskopem, <laughs> ale widzę, że tutaj jest bardziej jakby się chciał ściastkować, a tutaj jest po prostu taki nieskazitelny. Zatem myślę, że mogę powiedzieć, że nie będzie to mgiełka utrwalająca przy skórach tłustych i mieszanych. Natomiast jeżeli chodzi o ten tint, to bardzo mi się podoba. Widziałam podczas picia, że taka ta przezroczysta część tego produktu odbija się na szklankę, ale kolor zostaje na ustach. Natomiast podczas jedzenia, po jakby wytarciu też ust, pocieraniu ich, widziałam, że trochę ta wewnętrzna część ust została jakby zjedzona, była trochę jaśniejsza, ale kontur wciąż był różowy. Nie było problemu, żeby go zareaplikować i żeby znów ten koloryt był taki ładny, jednolity, więc on się bardzo ładnie, jednolicie nakłada. On w ogóle ma taką olejkową formułę. On nie jest taki jakby alkoholowy, taki bardzo przyjemny, leciutki, właśnie olejkowy i przez to ładnie tak równomiernie się rozkłada na ustach. No i oczywiście cienie dla mnie są świetne, bardzo ładnie się utrzymały, nie osypały mi się na twarz i prezentują się przepięknie, są to przepięknie mieniące się taflą perły. Jeśli mieliście któryś z tych produktów, to dajcie mi znać, jakie są Wasze odczucia, bo wiadomo, ja jestem tylko jedna, a twarzy jest milion i każdy może mieć inne spostrzeżenia, więc piszcie, co myślicie o tych kosmetykach, czy coś Was zainteresowało, czy coś Wam się spodobało. Jeżeli tak, to zostawcie mi kciukaski do góry i widzimy się w następnym odcinku. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, pa pa!